Witajcie w kolejnym poradniku Jacka. Słuchajcie, zaczęło się nowe francuskie wyzwanie. Jest to etap dziesięciu dni, przez które będzie można zdobywać nagrody. Czy warto grać? <laughs> Oczywiście, że warto grać. E, można przy tym robić też drzewko, e, które wczoraj Wam pokazywałem. E, tu macie drzewko e, na włoskie. O, zostało mi już niewiele, dwa tysiące niecałe uszkodzeń do zrobienia i zdobędę sześć i pół tysiąca doświadczenia, które będzie mi do, później potrzebne, żeby kupić dziewiątkę, a następnie będą mi potrzebne nowe badania do zrobienia działa, lufy i tak dalej, żeby zrobić następny tier. Myślę, że to się da spokojnie zrobić, tym bardziej, że jest właśnie francuskie wyzwanie i tutaj można właśnie jeździć czołgami. Od te zadania możemy robić dziewiątkami, dziesiątkami, a te zadania możemy robić ósemkami. Jest to bardzo proste do zrobienia. Jak widzicie, fajne nagrody wpadają. Tą i tą nagrodę na pewno będę mógł sprzedać z fajnym zyskiem. Takich nagród będzie oczywiście więcej. Na następnym levelu, następny level to będą doświadczenia wolne, które się tutaj zbierają, które można wymieniać, doświadczenie dla załogi. W następnym będą już kredyty wpadną, doświadczenia na rozbudowę czołgu, optyka dodatkowa, będzie dzień konta premium można zdobyć, stabilizatory. Także warto brać udział w tych misjach, wypełniać te zadanie bądź te zadania. Ja się postaram robić te zadania, ponieważ mi to zajmie dużo mniej czasu niż zbieranie dwudziestu ośmiu tysięcy doświadczenia. Także y, przy okazji będę rozwijał sobie linię, y, tą dziewiątkę, ósemkę na dziewiątkę. Chodzi mi tutaj o właśnie francuskie czołgi, nie francuskie, tylko włoskie czołgi. Będę robił tutaj na, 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 na standard B, a później ze standard B na Progetto, ponieważ jest teraz drzewko i będą na pewno, już są upusty cenowe. Jak widzicie, jest dwa miliony tańsza dziesiątka. Tutaj schematów niestety nie mam, ponieważ brakuje mi tych, a wczoraj miałem dwa, już mam pięć, także coś mi tam wpadło, już się dodatkowo zarabiają. E, Polecam Wam grać, ponieważ jest e, naprawdę warto. E, Szybko się będą zbierać doświadczenia dzięki właśnie tej misji. Francuskie wyzwania. Mało tego, jednocześnie robiąc tą misję, jednocześnie robiąc drzewko, możecie robić też właśnie misję na kampanię. Tu macie jeszcze kampanię na Excalibura. Ja już mam porobione tamte, więc mi zostało tutaj na przykład z koalicji. Muszę jeździć czołgami włoskimi i szwedzkimi. Ostatnia misja mi została do zrobienia. Słuchajcie, jak mi się uda na włos-, włoskim czołgu teraz zrobić tą misję, dostanę czołg, dodatkowy czołg, nowy czołg. Będzie to Excalibur. Jest to niszczyciel siódmego chyba poziomu.
<clears throat> Zaraz muszę tą... To już jest ukończone z wyróżnieniem. Tu mi zostało do zebrania jeszcze cztery. Tak, cztery. Zdobądź łącznie osiem nagród bohaterzy bitwy. Bohaterami bitwy, czyli co to są za medale? To są takie cenne medale jak duży kaliber, na przykład to specjalista, pomoc. Także zobaczcie, ile ja już tego razy pozbierałem, więc na pewno mi się to uda zrobić w bardzo krótkim czasie. Mam nadzieję, że całkiem niedługo. W tym momencie zaproszę Was na jedną bitewkę. Oczywiście będzie w tym momencie robiona też misja na, na tego, na francuskie wyzwanie. Tam nie ma wyznaczonych czołgów, którymi trzeba robić, którymi nie trzeba robić. Trzeba chyba mieć powyżej piątego tieru. Powyżej piątego tieru, czyli piątką, szóstką będzie można robić te misje. <clears throat> Ósemkami. Od dziewiątki do dziesiątki na pewno są robione te drugie misje, które są obok. Tam jest do zrobienia na przykład zadać maksymalnie jak najwięcej uszkodzeń w całej drużynie i to wystarczy. Nawet nie czytałem, co trzeba zrobić. Pod literką N, na klawiaturze pod literką N, jak sobie klikniecie, macie uszkodzenie, uszkodzenie niszczycieli czołgów. dwa i pół tysiąca niszczycielom czołgów trzeba zadać, ale to nie jest ta misja. Gdzie mam tą misję teraz? O, właśnie, tą mam misję, to muszę zrobić.
Złota myśl celowniczego. W dawnych czasach chłopi żyli dłużej, bo orali sami, a nie traktory.
Jak już wspominałem wcześniej, włoskie czołgi różnią się od innych czołgów w tym, że mają magazynek, który ma samouzupełniające się pociski, czyli po wystrzeleniu pierwszego pocisku i nie strzelę drugi raz, nie muszę przeładowywać całego magazynku, wystarczy, że poczekam chwilę, ten pocisk się sam doładuje po sześciu sekundach. Jeżeli strzelę dwa pociski, to te dwa pociski też się samo doładują i wcale nie będę musiał, nie będę musiał czekać, żeby się doładowały. No i wyjedziesz czy nie?
Ale ci pojechałem po majtach.
Jeszcze jedną pestkę mam. Patrzcie, widzicie, teraz w tym miejscu się tutaj doładowywuje automatycznie dwie, jedna jest załadowany i z powrotem mam pełny magazynek za cztery sekundy. Czyli będę mógł z powrotem trzema pociskami na raz kogoś na przykład yy, szurnąć <laughs> albo zdenerwować okrutnie. Mnie to bardzo denerwuje, jak mi wyjeżdża Progetto, strzeli mi raz, cofnie się na sześć sekund, po chwili znowu ma trzy pociski i tymi trzema pociskami już mi dobija czołg, nie?
No i brawo! Czasami mi się wydaje, że mógłbyś zapieprzyć cyklopowi między oczy.
No i brawo. Właśnie o to chodzi. O, tam jedzie taki sam jak mój. Trzeba na niego uważać. Trzeba na niego uważać. Trzeba się tutaj gdzieś ładnie na niego zaczaić. Sobie tu mam zagórka. O, jeszcze jeden znalazłem. Jeszcze ich tam dwóch. Muszę uważać. Przecież Holender jasny, bo by mnie tu chcieli obić. A tu mam takie fajnie, o, widzicie, całkowicie czołg zasłonięty, wystaje tylko wieża.
No tu nic nie widzę. Nie chciałbym, żeby mi ten z górki jeszcze strzelał. Tam na górce jest jeszcze jeden. E, za mną jest Skorpion, on będzie mi pomagał w każdym momencie, jak się tylko te będą wychylać za tamtej górki. Tu kiedyś był taki zjazd na dół, dlatego się tu patrzę i teraz już tego zjazdu... O, o. Właśnie, właśnie o tym mówię. Będzie mnie widać, będą do mnie pruć.
Very fun.
Oj, nie przebijemy go tak szybko. A ty gdzie tam jedziesz? Zaraz cię zniszczymy, tam jest dwóch. Wracaj! Wracaj! Ale on jest tępy. Nie można tak wyjeżdżać pod lufy wszystkim. Trzeba poczekać, aż oni wyjadą. Za nami jest Skorpion. Skorpion będzie nam pomagał. Ty gdzie jedziesz? Wróć tu. Wycofaj się, człowieku. Przecież poginiesz tam zaraz ze wszystkimi. Co, dzieci grają o tej porze? Dawaj do tyłu, człowieku. Ja pierdykam. I co, ja mam się teraz wychylać, żeby go bronić, tak? Może skupię na sobie trochę uwagi tego.
Gąsienice nie wyglądają najlepiej.
O, barczat z góry. O, teraz ja zginę przez niego. Widzicie, chciałeś pomóc, teraz sam zginę. Jeszcze żyję, nie jest tak źle. Muszę się schować za ten kamień. Weź się wycofaj się, człowieku, bo cię rozwalą zaraz. Jak my mamy grać? Jak my mamy takich tempoków? Oni się tam pochowali w krzaczku i czekamy, aż my im pod lufę będziemy wyjeżdżać. Nie ma takiej możliwości. Ja muszę zmienić pozycję, bo oni wiedzą, że ja tu stoję. Tym bardziej, że tam na górce jest ten barczat, który będzie cały czas mnie tutaj... O właśnie, pilnował. Wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem, że on tak będzie robił. Jest to całkiem zrozumiałe, na jego miejscu bym zrobił dokładnie to samo. Więc kwestia tutaj e, grania, że tak powiem, kilka, <laughs> kilka lat już. Już człowiek wie, jak się będą zachowywać przeciwnicy. Nie pcham się na atak na razie, bo mam tylko sto siedemdziesiąt H P życia. Niestety dałem się pobijać, ale mogę coś zrobić jeszcze, bo nie jestem na przegranej pozycji. Mogę jeszcze sobie postrzelać. Przewracam drzewo, żeby mieć lepszą zasłonę. Tego by trzeba było pola-, kurde, przeszkadza mi ten gips. Nie mogę normalnie ręki do przodu i do tyłu. Muszę całą rękę łokciem do tyłu ciągnąć, żeby opuścić lufę, nie? Bardzo niewygodnie. Na krawędzi biurka leży mi ten, ta ręka i się tak buja góra, dół. <laughs> Ani przycelować dobrze, ani. Także no niewygodnie bardzo. Jeszcze niestety cały tydzień muszę Rękę trzymać w gipsie. Naderwany mięsień. No, wychyl się ładnie. Dobrze. Pięknie.
Ten strzał dodatkowo spartaczył mu gąski.
No właśnie. I to jest właśnie przewaga właśnie, że mam magazynek.
Jedynie gąski zostały.
I on sobie doładowywuje teraz sam pociski. Nie muszę tego przeładowywać. Ja sobie sam pociski przeładuję. Teraz mamy naszego na górce, który będzie świecił tamtych. Teraz my będziemy w nich strzelać. No teraz powiem wam, czuję się pewniej, bo nie jestem o, o że tak powiem, spotowany z góry i nie, nie będą mnie widzieć, nie będą mnie tak bić. Teraz mogę się posunąć do przodu, mogę pomóc chłopakom, żeby ich tam... Najważniejsze jest właśnie wyeliminować snajpera, który się znajduje gdzieś na górze, który was cały czas widzi, obserwuje i, i świeci was innym czołgom swojej drużyny. No właśnie, udało się, udało się. Idziemy sobie jakąś pozycję strzelecką znajdziemy. Może niekoniecznie bokiem wyjeżdżać do niego, ale liczę na to, że mnie nie wyspotuje. Ci już się stąd dawno zwinęli. I pewnie, że się zwinęli. Wracam tam, bo tutaj jest dużo przeciwników. Trzeba tu pomóc. Skorpion. Postrzelaj mu to. Tu masz tam świetne bicie na to w tym momencie.
Mm, ładnie.
Wszyscy pouciekali, ale nie wszyscy, bo jeszcze ja tu jestem. Tamci mnie nie widzą, bo jestem za budynkiem, nie? To jest też taki moment, gdzie ja mogę do nich jeszcze postrzelać, a oni już do mnie nie strzelą. Pod warunkiem, że będę ich widział. Muszę uważać bardzo z tego względu, że nie mogę dać się trafić, bo jedno trafienie w mój pojazd kończy się dla mnie wycieczką do garażu. O, jest. Dlatego muszę się trzymać, patrzeć na mapę, nie?
No, wypierdalaj do hangaru.
Nic. Patrz, patrzę tu na mapę, żeby oni byli poza tym okręgiem białym moim. Wtedy ja ich jeszcze widzę na radio. Przez radio ich jeszcze widzę. Oni mnie nie widzą, bo oni mają krótszy zasięg widzenia, nie? Staram się tak utrzymywać odległość, żebym był właśnie na pograniczu tego, tej, tego kółka na mapce. To jest też fajna informacja dla was. Będziecie się trzymać tej zasady, że będziecie właśnie na pograniczu zasięgu widzenia. Czołg ciężki was nie powinien zauważyć. Mówię nie powinien, bo zdarza się tak, że widzą. <laughs> Cholera, mają, nie wiem, optykę założoną czy coś i zdarza się tak, że e, my jako przeciwnicy się e, świecimy, tak? On nas zauważa, zaobserwuje. O, jedzie jeszcze jeden od dołu. Niestety tu już się narażam na to, że mnie zobaczą. Że mnie zobaczą, ale musimy pomóc. On jest tam za górką. To jeszcze nie szkodzi. Temu wjedziemy na plecy.
Nie mogę tą ręką.
Brawo, celowniczy.
Dwa.
Bolało? Zaliczył plomby i uszkodziłeś mu gąski.
Uciekamy. I wiejemy, i wiejemy, i wiejemy.
Pięknie.
O, nasi go dobili. Bardzo dobrze. Teraz muszę zniknąć z widzenia, z pola widzenia, z radaru. Na szczęście nie mają arty, bo bym pewnie był zniszczony. Jeszcze mają samo, a tam jeszcze ta piątka jest. T S pięć. T S pięć jest bardzo niebezpieczny, jest bardzo twardy. Jest bardzo twardy. O, ktoś mnie widzi. Nie zdziwię się, jak tutaj. O Jezus, o Jezus, jest tutaj. On jest tutaj, on jest tutaj. Ty, no to mamy przewagę w tym momencie. Mamy nad nim przewagę, ponieważ on jest tyłem do nas ustawiony, właściwie bokiem. Ja już mam praktycznie przeładowany magazynek. Ten się mnie nie spodziewał.
Dostał przerywit koła. Gąsienica kompletnie zniszczona.
Ten się mnie nie spodziewał. Miałem szczęście, że mnie nie zniszczył. Miałem ogromne szczęście, że mnie nie zniszczył. Pytanie, w którą stronę stoi kolega? Oh yeah. Satisfaction, to powiedział. Przełączyłem na chwilę na pociski goldowe, żeby nie mieć problemu z przebiciem właśnie T S pięć. Teraz już przełączam z powrotem na zwykłe pociski. I polujemy na... O, jesteś. Patrz, jak się ładnie wystawił.
Ładnie poszło.
Raz. Niestety mam pusty magazynek, bo się przeładowywuję. Muszę się schować. <sighs> Sorry, dudes. Nie chcę oberwać, bo zginę i stracę. O, strzelił. Tutaj mamy teraz kilka sekund. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa.
E, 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 widziałeś jak dostał? Widziałeś?
Nie zdążył strzelić. Ja liczyłem specjalnie, liczyłem na głos, bo mniej więcej dziesięć sekund ładuję. Więc liczyłem sobie na głos, żeby się nie wystawić pod lufę. Dlatego wiedziałem, że mogę oddać strzał i chciałem oddać jeszcze jeden, ale już nie zdążyłem. Wracam teraz do garażu. Zobaczymy, ile udało nam się zebrać punktów doświadczenia za to, że przetrwaliśmy bitwę, za to, że zrobiliśmy ładny wynik. Możemy sobie, mając konto premium, możemy sobie tutaj kliknąć jeszcze użyć tych zasobów. Wtedy nam tutaj zwiększa się pula. O! Nowa umiejętność u dowódcy. Ale super, już mam cztery perki, będę miał jeszcze jedną. Zrobiłem dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt osiem uszkodzeń. sześćdziesiąt tysięcy wpadło na konto za ukończenie jakiejś misji i wydarzenia. No to pewnie jest jedna z tych misji, o których wam mówiłem. Tak, tak, tu jeszcze dostałem to.
Nie, to nie jest to. To nie jest to, ale są jeszcze inne misje, które się... Mówię, te misje wszystkie się kumulują. One wszystkie się zbierają razem. Nagrody później wpadają e, garściami, że tak powiem. Można je zbierać. Tak, to zrobiłem. sześć i pół tysiąca badań też weszło tutaj na, na, na konto, na górę. E, W pierwszym tom i dostałem już pierwszy raz, widzicie, mam jedyneczkę z przodu, a i, i jeszcze mogę dziewięć takich bitew, dziewięć takich dwudziestotysięcznych uszkodzeń <laughs> zrobić, żeby dostać sześć i pół tysiąca. Tu mamy jeszcze takiego rodzaju Tank Rewards. Trzeba wejść na stronę Tank Rewards i tam macie nagrody, które też się odbiera. Tam też są odbierane nagrody. Można wygrać siedem dni konta premium, można wygrać trzy miejsca w garażu, można wygrać czołg premium. Także wejdźcie sobie też na stronę Tank Rewards. To się tak pisze o Rewards. Tank Rewards. To wystarczy wpisać sobie w Google'a i wam się wyświetli. Wpisujecie w prawym górnym rogu wasz nick i wtedy będziecie mogli sobie wybrać tą, tą lub tą nagrodę. Są trzy opcje zawsze do wyboru. Nie mogę was teraz tam przełączyć, bo mi się utnie nagrywanie, bo nagrywanie mam ustawione tylko i wyłącznie na poziomie gry. Pokazałbym wam to, ale nie mogę. E, już, kochanie, kończę. E, kończę na dzisiaj to nagrywanie, ponieważ muszę jechać po synka. E, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. E, w prawym dolnym rogu macie subskrypcję, w prawym górnym rogu będziecie mieli film jak zarabiać kredyty na czołgach premium, na środku będziecie mieli film jak zarabiać kredyty bez czołgów premium i po lewej stronie jak robić szybko doświadczenie. E, jeszcze raz wam mówię, warto brać udział w tych misjach, francuskie wyzwanie, wpadnie wam bardzo dużo nagród. Jeżeli tych nagród nie potrzebujecie, zawsze będziecie mogli je sprzedać. Te nagrody będą tutaj w magazynie. Będziecie mogli je sobie wyposażenie, materiał eksploatacyjny. Zobaczcie, dziesięć tysięcy za jedno. Jak wam wpadnie takich ze dwadzieścia w ciągu tej bit-, tych bitew misyjnych, to będziecie mieli tutaj kupę kasy, dwieście tysięcy kredytów za każdą taką pierdółkę, której nie potrzebujecie. Ja na przykład nie potrzebuję tego, nie będę tego używał. Już mi trzydzieści tysięcy wpadło na konto, tego też nie potrzebuję. Już mam czterdzieści tysięcy więcej na koncie. Czego mi tu jeszcze? Dużych zestawów naprawczych? Nie, małe używam, małe używam, dużych nie używam. Duży zestaw naprawczy, wpada mi kolejne dwadzieścia, już mam pięćdziesiąt tysięcy więcej na koncie i w tym momencie mi się tak mnożą pieniążki na koncie, aż miło się gra. Naprawdę, aż miło się. Tu mam dwieście jedenaście i pół tysiąca. Ja nie potrzebuję małych e, gaśnic, ponieważ używam tylko i wyłącznie dużych. I już zobaczcie, jak mi szybko konto rośnie do góry. E, jeszcze tam jeszcze rację widziałem, ale już nie będę wam przedłużał. Dziękuję za oglądanie, zapraszam was na następny odcinek. Cześć!